Cześć, z tej strony Piotrek.
I Michał.
Znamy się ze Wspólnoty Indywidualności Otwartych.
Oraz Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Kiedyś przez przypadek poszliśmy razem na EDK.
Poszliśmy do Czernej. Było w tym dużo modlitwy i dużo takiego wyzwania. I po tym wyzwaniu wspólnie działaliśmy jako sztab ogólnopolski i jako koordynatorzy.
Wtedy wspieraliśmy inne rejony, pracowaliśmy razem, natomiast w tej edycji Ekstremalnej Drogi Krzyżowej postanowiliśmy zostać rywalami.
Tak, ja jestem rywalem Michała i działam w Mistrzejowicach w Nowej Hucie.
Natomiast ja jestem odpowiedzialny za rejon Kraków-Podgórze. To ten, z którego wyruszyło 10 lat temu dokładnie pierwsze EDK na świecie.
A my jesteśmy drugim rejonem EDK w Krakowie. To, co chcemy Wam w tym roku zaproponować, to w obydwu rejonach są trasy, które są trójcyfrowe i jedna z tych tras z Mistrzejowic prowadzi do Częstochowy. Ma 123 km.
Z Krakowa Podgórza jest, wydaje mi się, jeszcze bardziej interesująca trasa na Podhale, 133 km na Wiktorówki.
JasnaGóra jest taką stolicą duchową Polski. W ciągu roku na Jasną Górę wyrusza ponad 4 miliony osób, ale są to pielgrzymki, a my w tym roku proponujemy Wam EDK właśnie do Częstochowy. To, co możecie spotkać na tej trasie, to spotkacie dużo odcinków leśnych. Jest cały Park Narodowy w Ojcowie. Będzie też trochę ścieżek rowerowych, trochę łąk, trochę takich dróg polnych.
Idąc na Podhale, wychodzimy z Krakowa przez Pogórze Wielickie, następnie przez piękny, malowniczy Beskid Wyspowy, później Gorce, tam przechodzimy też szlakami papieskimi, po których kiedyś chodził papież. Na Turbaczu już spotykamy się ze śniegiem, później będzie jeszcze więcej śniegu, jeszcze wyższe góry i jeszcze ciekawiej. Natomiast na samym końcu w okolicach Zakopanego na Podhalu ta trasa się kończy w sanktuarium Matki Bożej Królowej Tatr. Także bardzo piękna trasa dla ludzi, którzy lubią góry, wędrówki po górach.
U nas wydaje mi się, że na trasie do Częstochowy nie musicie już być tak ciepło ubrani, bo raczej już tego śniegu nie będzie. Nie ma tam też aż tak dużych przewyższeń, ale tak jak mówiłem, na pewno będzie ciężko.
Do Częstochowy na krakowskiej pielgrzymce idzie się 7 dni.
Na Podhale nie ma pielgrzymek, jeździ się autobusem, ale teraz to coraz dłużej, bo są korki, <laughs> dlatego mamy dobrą alternatywę.
Podsumowując, na dzień dzisiejszy z Mistrzejowic na trasę Matki Bożej Częstochowskiej zapisane są już 3 osoby.
Na trasę z Podgórza na Wiktorówki jest zapisanych w tym momencie 13 śmiałków. Ale tak naprawdę to nieważne, którą z tych tras wybierzecie, i tak wygracie, bo to naprawdę piękne i bardzo ciekawe, ale też trudne trasy.
Myślę, że to będzie najlepsza decyzja na ten piątkowy wieczór.
<laughs> Piątkowy i nie tylko.
No tak, jeszcze cała sobota i kawałek niedzieli.
No, albo jeszcze <laughs> dłużej.
No bo jeszcze dłużej.
No. Jak długo weryfikowałeś tą trasę?
Około, no zeszło mi 2 dni w tym.
No, ja też. 2 dni, 2 noce.
Tak. W niedzielę powinniśmy dojść.
To co? W niedzielę już tak. Także w poniedziałek można spokojnie nie brać urlopu w pracy.
Zapraszamy Was na EDK. Wyruszcie.
Do zobaczenia.